Mariusz Łowicki, ścigacz kropka p l. Dzień dobry, witamy na prezentacji Hondy N C siedemset pięćdziesiąt, tutaj w wersji X. Motocykl, który jest bardziej upgrade'em tego, co było oferowane w poprzednim roku, niż zupełnie nowym modelem, ale jest kilka ważnych elementów, na które warto wspomnieć. Zacznę od tego, który mi najbardziej się spodobał, czyli nowy system Dual Clutch Transmission. Oczywiście nowy to też jest, e, lekko powiedziane na wyrost, dlatego że zmieniło się przede wszystkim oprogramowanie i sterowanie tym systemem, co sprawia, że motocykl łagodniej rusza z miejsca, precyzyjnie operuje przy małych prędkościach, jest po prostu delikatniejszy i łatwiejszy do wyczucia. Duża zmiana in plus. Zwróćcie uwagę na hamulce. Mamy tutaj dwie tarcze, dwieście dziewięćdziesiąt sześć milimetrów, dwutłoczkowe zaciski, to naprawdę działa bardzo dobrze. E, kolejna istotna zmiana, zmieniły się owiewki w obrębie tutaj przedniej sekcji motocykla. Mamy nową ledową lampę, która jest, e, dużą nowością na ten rok i ma zapewniać lepsze oświetlenie, mniejsze zużycie energii. Tych takich drobnych nowości jest sporo, bo, e, te owiewki w tym ciekawym zielonym kolorze to są owiewki wykonane z nowego materiału, który jest, e, który jest, e, co tu dużo mówić, z recyklingu, ale który wygląda bardzo dobrze i prezentuje się bardzo dobrze jakościowo. E, zobaczcie na nowy wyświetlacz. Też, e, zintegro-, zintegrowany z innymi modelami, zunifikowany z innymi modelami, może to jest bardziej prawidłowe słowo, ale pozwalające na dostarczenie kierowcy dużej ilości informacji. Oczywiście możecie to wszystko powiązać sobie z telefonem, możecie zarządzać tym bardzo wygodnie z takiego prostego, ale, e, użytecznego rozwiązania na, e, lewej stronie kierownicy. Dużo akcesoriów, grzane manetki, podwyższana szyba, e, kufry w różnych wariantach, różnego rodzaju dodatki. Oczywiście standardem pozostaje świetne rozwiązanie, które mi się osobiście bardzo podoba, czyli kufer w miejscu, gdzie zazwyczaj jest, e, zbiornik, e, paliwa. To działa bardzo dobrze. E, mocy tutaj nie przybyło. Mamy nadal pięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, e, ale motocykl robi robotę i świetnie się, e, prezentuje w czasie jazdy, o czym więcej w głównym materiale. Mieliśmy okazję pojeździć sprzętem z dwusprzęgłową skrzynią i mieliśmy okazję pojeździć sprzętem z sprzęgłem klasycznym, takim jak ten. E, różnice są wyczuwalne. E, ten motocykl jest znacznie zwi-, zwinniejszy, bo te dziesięć kilogramów różnicy to jest coś, co jest naprawdę mocno odbieralne w tego typu sprzęcie. Niemniej to też nie jest jakaś, e, specjalna wada czy zaleta, jeżeli mówimy o rozwiązaniu z klasycznym sprzęgłem czy ze sprzęgłem, e, takim automatycznym, jak tutaj w systemie D C T. To po prostu jest kwestia wyboru i tego, jakie są wasze, e, preferencje. Oczywiście więcej o tym porozmawiamy sobie w głównym materiale.
Tych zmian nie ma jakoś e, super dużo, dlatego że motocykl wyjściowo już był bardzo dopracowanym projektem. Teraz jesteśmy w fazie tych takich drobnych zmian, które bardziej bym nazwał udoskonaleniami niż zmianami, a o wszystkich detalach, aspektach i tego, dla kogo ten motocykl jest chyba najbardziej dedykowany, opowiemy w głównym materiale. Dzięki i do zobaczenia.